Pochodzący z Argentyny rabin Abraham Skórka został uhonorowany tytułem Człowiek Pojednania. To nagroda Polskiej Rady Chrześcijan i Żydów przyznawana rokrocznie od 1992 roku osobom szczególnie zasłużonym na rzecz pojednania i dialogu chrześcijańsko-żydowskiego. Jego ojciec pochodził z Końskich, matka z Łodzi. Czuję się niezwykle wzruszony i głęboko zaszczycony przyjmując tę nagrodę, podkreślił laureat.
To be in Poland, it's very important for me.
To dla mnie bardzo ważne być w Polsce.
I grew up receiving testimonies from my grandparents who lived together.
Dorastałem w Buenos Aires, słuchając opowieści moich dziadków o ich życiu w Polsce, o historii Żydów w tym kraju.
To come to Poland, to visit the lagers, the camps, is
Przyjeżdżając tutaj, odwiedzając obozy koncentracyjne, mogłem wrócić do swoich korzeni, zwłaszcza do czasów Holokaustu, a przy okazji zobaczyć tak wiele iskier życia Żydów w Polsce.
to see, to come back to the place of my roots. Okay, the Shoah.
Okazją do wręczenia nagrody była konferencja pod hasłem Pamięć, Dialog, Pojednanie – Duchowe wymiary przebaczenia, zorganizowana w Kielcach przez Stowarzyszenie imienia Jana Karskiego. W wydarzeniu uczestniczyły wybitne autorytety dialogu polsko-żydowskiego i chrześcijańsko-żydowskiego.
Wszyscy szukamy porozumienia, wszyscy szukamy porozumienia ponad podziałami, ponad bólem, ponad czasami złą pamięcią, ale też i dobrą pamięcią, która powinna nam to porozumienie przybliżyć, a także zdać sprawę z tego, jakim jesteśmy Żydami, jakim jesteśmy chrześcijanami, jakim jesteśmy katolikami, bo tak naprawdę w tym to się sprawdza, tak? Zwłaszcza w tym roku ogłoszonym przez papieża Franciszka jako rok miłosierdzia.
W programie konferencji znalazły się panele dyskusyjne poświęcone m.in. duchowym wymiarom przebaczenia i miłosierdzia, a także pojednaniu i skrusze w polityce. O budowaniu pokoju, o tym, że trzeba rozmawiać, aby móc przebaczać winy, mówił biskup kielecki Jan Piotrowski. Naczelny rabin Polski Michael Schudrich podkreślał, że przebaczenie nie dotyczy tylko przeszłości, odnosi się do przyszłości. Pomaga lepiej zrozumieć świat i sprawiać, by stawał się lepszy. Przewodniczący Komitetu do Spraw Dialogu z Judaizmem Konferencji Episkopatu Polski, biskup Mieczysław Cisło, przytoczył słowa, jakie papież Jan Paweł II skierował do zamachowca Ali Akczy. Przebaczam mojemu bratu, który chciał mnie zabić.
Te swoje słowa powiedział: przebaczenie nie urąga sprawiedliwości. Przebaczenie dokonuje się właśnie w sercu człowieka, w jaki sposób chroni przed zemstą.
Biskup gratulował organizacji konferencji w Kielcach, mieście, które, jak określił, pokonuje gorzką prawdę. Wydarzenie było wprowadzeniem do lipcowych obchodów 70. rocznicy pogromu kieleckiego z 4 lipca 1946 roku.
My tutaj mamy nie tylko prawo, ale obowiązek krzyczeć, jak się zabija niewinnych ludzi, bośmy tego doświadczyli.
Kielczanie zabili Kielczan. Musimy przestrzegać. Jeżeli będziemy mówić wyraźnie, nie ukrywać, czyli mówić prawdę i pamiętać o tych, którzy zginęli, to są fundamenty do tego, żeby sobie układać relacje choćby z państwem żydowskim, choćby z Żydami ogólnie, którzy są w Polsce. Więc jest to możliwe.
Postawy, które prowadzą do nienawistnych konfliktów, niechęć do obcych, nasilają się. Widzimy to wszędzie, mówił uczestniczący w konferencji były premier Włodzimierz Cimoszewicz. Musimy wyrażać publicznie i od razu sprzeciw wobec rasizmu. Nie można udawać, że tego nie ma, podkreśliła Ewa Juńczyk-Ziomecka, była minister w kancelarii prezydenta RP Lecha Kaczyńskiego. Główne uroczystości obchodów 70. rocznicy pogromu kieleckiego odbędą się 3 lipca i będą miały charakter modlitewny. 4 lipca na scenie Kieleckiego Centrum Kultury wystąpi Orkiestra Symfoniczna Sinfonia Varsovia pod dyrekcją Jerzego Maksymiuka. Obchodom towarzyszyć będzie wystawa stała prezentująca fakty pogromu kieleckiego, która zorganizowana zostanie w kamienicy przy ulicy Planty. Organizację konferencji oraz lipcowych uroczystości wsparli prezydent Kielc i marszałek województwa świętokrzyskiego.